Jarosław Kaczyński nieczęsto decyduje się na udzielanie wywiadów, dlatego też najlepszym źródłem, z którego wyborcy dowiadują się o jego przemyśleniach, są oficjalne przemówienia. W czasie konwencji PiS w Mielcu polityk wypowiedział się więc na tematy wzbudzające obecnie największe medialne kontrowersje, samorządy oraz pozycję Polski w Unii Europejskiej. Jak Jarosław Kaczyński postrzega charakter Prawa i Sprawiedliwości? Mocne przemówienie partii PiS nie jest partią wojny, nie jest partią żadnej wojny totalnej ani jakiejkolwiek. Jesteśmy partią zgody, my chcemy współpracować, ale z drugiej strony mamy na razie mur, ale jestem przekonany, że jeżeli będziemy odnosili kolejne sukcesy, to mimo tych kampanii propagandowych przeciwko nam skierowanych, mimo tych bezczelnych kłamstw, mimo że tego oszukiwania, że chcemy wyprowadzać Polskę z U E, wielu ludzi w końcu dojdzie do wniosku, że jest oszukiwana i przejdzie na naszą stronę, poza tymi najbardziej chorymi, najbardziej zaciekłymi, stwierdził stanowczo Kaczyński, nawiązując także otwarcie do rozporządzania środkami finansowymi przez organy samorządowe. Polska nadal będzie korzystać ze środków europejskich, ale coraz większe znaczenie mają środki własne, pozwalające finansować programy społeczne. Z tego do dziś dnia korzystamy i będziemy korzystać. Ale coraz więcej sił to są siły nasze, polskie siły i one przede wszystkim muszą być wykorzystane po to, by to, co uzyskujemy już w tym roku, szybki rozwój gospodarczy, było kontynuowane, stwierdził prezes Prawa i Sprawiedliwości. Opinia publiczna o przemówieniu Kaczyńskiego na konwencji PiS. Jak wyborcy interpretują słowa prezesa partii rządzącej? Większość obywateli potraktowała słowa wypowiedziane przez Jarosława Kaczyńskiego jako próbę ugaszenia politycznego pożaru po przegranej w większości dużych miast samorządowców partii. Próba zachęcania działaczy lokalnych do współpracy jest traktowana jako działania mające na celu ocieplenie wizerunku oraz przekonanie opinii publicznej, że Prawo i Sprawiedliwość będzie w stanie szukać kompromisów dla dobra Polski i gonić pod względem gospodarczym kraje Europy Zachodniej. Czas pokaże, w jaki sposób Kaczyński oraz jego współpracownicy będą wypełniać te obietnice.